Kolejnym gołąbkiem jest gołąbek o numerze dwadzieścia dziewięćdziesiąt dziewięć. Yy, prawdopodobnie to jest samiczka. Jeszcze ma jedno piórko do spierzenia. Yy, mocny gołąb, bardzo mocny gołąb. Powiem szczerze, naprawdę duża samica. Mocna samica. Yy, co najciekawsze, ojcem jest jej oryginalny gołąbek od David Tournier, a mamą jest matka o numerze dziesięć dziewięćdziesiąt trzy, czyli złoty medal w Rumunii w kategorii B, dziewięć koeficjent, dziesięć dziewięćdziesiąt trzy to mój chyba praktycznie najlepszy gołąb, jakiego w życiu miałem, dlatego, bo jeszcze nigdy w życiu nie zdobył mi gołąb żadnego złotego medalu, jedynie ona do tego się przyczyniła, super lotniczka, super samica w rozpłodzie, także powiem, że córka złotej medalistki. Yy, no cóż, trzeba się z takim gołębiem też pożegnać. Ten gołąbek ma cztery konkursy, na pięć wkładań, była dziewiąta na oddział, dziewiąta, dwudziesta dziewiąta. No może, może szkoda, ktoś powie, no ale cóż, mówi się trudno. Taki kolej rzeczy i naprawdę polecam gołębia. Duży gołąb, mocny, o, mocny gołąb. Yy, będzie z tego gołębia pociecha.